Siemanko, dzień dobry, witajcie piękne okoliczności przyrody. Ale ja nie o okolicznościach i nie o przyrodzie. W tym filmie opowiem Wam o moim nowym zakupie, o sakwach. Myślę, że w tym czasie wielu z Was zastanawia się, co kupić, co wybrać, co właśnie Wam się przyda na Wasze przygody motocyklowe, Wasze wyjazdy. Także mam nadzieję, że jakoś będę pomocny i pokażę Wam, co zupełnie niedawno kupiłem. Opowiem Wam o plusach, o minusach. Powiem, co o tym uważam. Jest to nowy model Enduristana Blizzard dwa. Ja wybrałem ten największy rozmiar. Największy rozmiar ma siedemnaście i pół litra jedna sztuka, czyli trzydzieści pięć litrów razem. No i trochę się różni od tego poprzedniego modelu. Czym one się różnią od poprzedniej wersji? Jest zupełnie inny materiał. Ten materiał jest gładki w odróżnieniu do poprzedniego modelu. Poprzedni model był taki porowaty. Ten porowaty materiał miał tendencję do mm, takiego zachodzenia kurzem. Komuś mogło to przeszkadzać, komuś nie. Mi to nie przeszkadzało, po prostu Wam mówię, jakie są różnice. Natomiast ten materiał, to już widzę, będzie, będzie miał tendencję do rysowania się. Zobaczcie, ile tu jest rys, śladów. A tak naprawdę, no to ja przejechałem tym po, no nie wiem, gdzieś tam gałęziami to dostało, tak? Nie tak bardzo mocno jednak dostało. Taka jest różnica, jeśli chodzi o taką estetyczną stronę tego materiału. Natomiast z praktycznej strony ten materiał jest mocniejszy od poprzednika. W poprzedniej wersji tu z przodu nie było tego panelu, nie, nie dało się tutaj niczego dodatkowego zamontować. Tutaj mamy taki panel, do którego możemy sobie przytroczyć dodatkowe elementy, apteczkę, wodę czy coś innego, co będzie Wam tam potrzebne. W poprzednim modelu tu był taki panel nieduży, do którego można było coś zamontować dodatkowo. W tym tego nie ma. Tutaj w tylnej części w poprzedniej wersji była jedna opaska, nie, dwie, przepraszam, były opaski, do których można było zamontować coś. Tutaj mamy też taki panel i w dwóch rzędach myślę, że można zamontować. Zależy oczywiście, co będziemy tu montowali. Ja tutaj zamontowałem, ja tutaj zamontowałem narzędziówkę. Mamy ten górny panel.
Tu możemy sobie przytroczyć, czy to w dwóch pozycjach, w dwóch rzędach jakieś mniejsze, na przykład woda, woda, apteczka, czy coś innego. Ewentualnie jedna jakaś taka torebka dodatkowa, która zwiększy nam jeszcze pojemność tego zestawu. To, co na pewno jest irytujące, to są te haki. Jak się je zapnie, to wszystko jest ok, nie? Jak się je zapina, to, to, to jest, jest dobrze, jest dobrze wtedy. One trzymają. Natomiast kiedy chcemy to rozpiąć, no to wiecie, zaczyna się taka zabawa, nie? No. O, ten się udało. I ten też się udało. Zapewne jest to kwestia e, przyzwyczajenia się, kwestia nauczenia się, jak to rozpinać i pewnie będzie szło to troszkę szybciej. W komplecie dostajemy jeszcze, jeszcze jedną rzecz. Jak widzicie, tutaj jest schowana, ale do tego przejdziemy dalej w tym filmie. Kurczę. Zaraz motor mi normalnie zwieje. W środku one są takie jak były, czyli są czerwone. W poprzedniej wersji tu był taki element usztywniający, który się zakładało jedno za drugie i wtedy zawijaliśmy ją. Nie? Tutaj takiego elementu usztywniającego nie ma, ale jest rzep. O. I wewnątrz, no to tak jak widać, czerwone. Zapinanie jest proste i nie przysparza żadnych tutaj problemów. Po prostu wkładamy to. No i jest gotowe. Identycznie jak w poprzedniej mamy z przodu panel, do którego możemy zamontować jakieś dodatkowe torby, akcesoria. Przynajmniej się to nie zepsuje, no bo ciężko takie haki zepsuć. Klamrę dużo łatwiej zepsuć, takiego haka nie. No i tu jak otwieramy, to już nie ma schowka, ale są takie gumeczki. Tu możemy sobie coś przywiązać. Rękawice mokre na przykład, nie? Czy skarpety wczorajsze. Możemy sobie tu przywiązać, zapiąć, założyć haczyki i skarpety będą się wietrzyły. Może to być całkiem niezłe, bo jak się okaże, że jedziecie pół dnia czy cały dzień i jeszcze gdzieś jakiś deszcz wam spadnie, trochę zmoczy wam te skarpety i tu będą wietrzone cały czas, to się okaże, że macie czyste skarpety, prawie jak po praniu, albo taki adventurowym praniu. Bardzo podobnie jak w dwóch poprzednich punktach, czyli mamy taki panel do zamontowania dodatkowych akcesorii. Ja tutaj sobie zamontowałem butelkę. To jest butelka, w której wożę awaryjne paliwo, taki awaryjny literek.
To, czego nie było, a jest w tym modelu, to ten panel, taka baza jakby. I do tej bazy, jak widać, też możemy przytroczyć dodatkowe rzeczy, czyli jakąś torbę możemy sobie tutaj rzucić, położyć i do tych miejsc przywiązać. To, co różni te sakwy, ten nowy model od poprzedniego modelu, to też system montażu w tylnej części. W poprzedniku były haki, które trzeba było zaczepić za bagażnik bądź jakiś inny element. Tutaj zamiast haków mamy dwie możliwości. Jedna możliwość to jest właśnie to, co wybrałem. Przykręcamy sobie gdzieś takie okrągłe mocowania. Zakładamy to, zaciągamy pasek. Druga możliwość to pojedynczy pasek, wtedy tego nie przykręcamy. Jest w komplecie pojedynczy pasek, który przeplatamy sobie na przykład przez te otwory. Jedną część montujemy przy jednej sakwie, drugą przy drugiej, zaciągamy i też to będzie działało. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Ja po prostu wybrałem te rozwiązanie, te mi się bardziej podoba. Wydaje mi się, że będzie też szybsze w użytkowaniu, bo lekkie poluzowanie i to mam zdjęte. Nie muszę wyciągać paska z tych klamer. Pokażę Wam teraz jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, tą, o której wspominałem wcześniej. Tam taki kartonik widzieliście, jest w tym organizerze. W poprzedniej wersji zdarza, zdarzało się, że przy jakiejś glebie, no, najprawdopodobniej w terenie, no ale niekoniecznie ta gleba może się zdarzyć wszędzie, przedni pasek potrafił się urwać. Ten, który mocujemy w przedniej części motocykla. Jak on się urywał od sakwy, no to pojawiał się oczywiście problem, no bo mieliśmy urwany pasek, no dało się to naprawić w jakiejś tam wulkanizacji, czy w jakiś inny sposób to poszywać, posklejać. To działało znów, ale jednak problem był. Tutaj ten problem jest rozwiązany. Jest zrobiony taki bezpiecznik. Ten bezpiecznik puszcza, pasek się odpina, nie urywając nam kawałka sakwy. Naprawa tego to wymiana tego właśnie takiego jakby bezpiecznika, który otrzymujemy w komplecie. Pokażę Wam, jak to wygląda. Nie wszystko dobrze się nagrało. Wiatr bądź jakieś inne czynniki przeszkodziły i tego nagrania, w którym mówię o e, tym pasku, który się potrafił urwać w poprzednich wersjach, a tutaj jest zabezpieczony takim bezpiecznikiem, czy nazwijmy to zrywką. E, tego nagrania nie było, dlatego dogrywam to teraz i już wszystko tłumaczę. To jest ten bezpiecznik, o którym wspominałem. Sytuacja wygląda tak, że gdy wyglebimy tak mocno, że w poprzedniej wersji urwałoby nam ten pasek i musielibyśmy wieźć te torby do jakiegoś kaletnika, wulkanizatora czy kogokolwiek innego. Tutaj tego problemu nie będzie, ponieważ przy tak mocnej glebie, gdzie pęka nam ten bezpiecznik, ten pasek po prostu puszcza, znaczy bezpiecznik puszcza, pasek wypada i tyle. W zapasie mamy dwa takie bezpieczniki, czyli po całym zajściu. Wkładamy to z powrotem, zapinamy, zapominamy o problemie, montujemy sakwy i jedziemy dalej. Sądzę, że te rozwiązanie pomoże wielu osobom, które zapewne się spotkały, a na, nawet na pewno się spotkały z takim problemem jak urywający się pasek. Gdyby nie było takiego problemu, producent by nie wychodził naprzeciw, nie robiłby czegoś takiego. Także mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Cześć, dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.